Po zerwaniu z Adrianem Zuza ma strasznego doła, nic jej się nie chce, nie wychodzi z domu, tylko myśli o swoim ukochanym oraz o tym, kiedy jej w końcu wybaczy. W końcu wróżka powiedziała jej, że Adrian da jej drugą szansę. Mela z Iwoną nie mogą patrzeć na to, jak Zuza cierpi i postanawiają temu zaradzić. Dziewczyny wyciągają wręcz siłą przyjaciółkę z domu i idą na miasto. Przyjaciółki przychodzą do Addiction, gdzie Zuzę zaczyna podrywać nieznajomy chłopak. Dziewczynie to schlebia, jednak ma z tyłu głowy, że Adrian na pewno jej wybaczy, więc daje chłopakowi kosza i daje do zrozumienia, że nie jest nim zainteresowana. Za to Adrian rozmyśla o związku z Zuzą. Z jednej strony jest na nią zły przez to, co zrobiła, a z drugiej tęskni za nią. Kubacki już sam nie wie, czy dobrze zrobił, zrywając ukochaną. Adrianku, źle zrobiłeś! Nie no, laska go w chu zrobiła, a ten zastanawia się, czy dobrze zrobił, zrywając z nią. Nie no, mogłeś ją pogłaskać po główce i powiedzieć, nic się nie stało. Wiesz, zastanawiam się, co musiałaby zrobić, żeby dał se z nią spokój, bo raczej to, co zrobiła, to za mało. Z miłości weszła mu do wyra i później go okłamywała. Sorry, zapomniałem, że żyję w tak durnych czasach, iż zaczyna się związek od łóżka. Może dlatego zapomniałem, bo nigdy tak nie robię i nigdy nie zrobię? Im większy kant, tym większa miłość. Czy Adrian ma większy biceps od intelektu?